Dobra, pięknie, ładnie. Rozpoczęliśmy sobie kolejne nagranie. Witam YouTube. Witam czat ponownie. Ha.
What's the greatest decade in American history? The nineteen twenties. We led the world in literature, aviation, music, entertainment.
To nie jest auto terenowe, jak to nie? To jest pick-up wzięte z terenowego, więc się uspokój.
Today, this country's a piece of dog shit.
Hummer też jest ponoć nieterenowy, jest bardzo terenowy.
Bring back the glories of the Jazz Age by recreating the conditions that turned America into a superpower.
A działa kurna i wygląda jak limuzyna, tylko taka większa. Auto terenowe, więc terenowe.
The noble experiment is worth trying again.
Patrz na przykład takie, taki Land Rover.
Yes, Proposition fourteen.
No, podobny do tego. Taksóweczka. W sumie taksówkę można byłoby sobie zamówić. Gdzie ciulu mi tu jeździsz?
I'm sorry about Weasel News.
O, tak.
Group sacks armored car robbery.
Heh. Ty wiedziałeś, gdzie tym Fordem tu podjechać, prawda? Wiedziałeś.
I'm gonna be using your car.
A nie, to jest... O Boże, to jest Lamborghini.
Idiot.
O, chyba go ktoś potrącił. <laughs> Tak, potrącili i uciekają. Gdzie w tym rozsądek? What the fuck? Niech, niech was tu jeszcze dorwą jakieś dzikie koty, to już będzie całkiem śmiesznie. Pięknie. Nie denerwuję się, tylko tłumaczę ci tutaj różnicę. A, widzieliście, tak się pięknie, ładnie zmieściłem. O, chłopie.
Get out the fucking way.
Dokładnie, zjeżdżaj, zjeżdżaj z drogi, brudasie. O Boże, jak tym autem się przyjemnie jeździ. O tym to ja rozumiem jeździć po mieście, ale kurna, całą resztą to się nie opłaca. Tak się zastanawiam, czy trafię w znak, czy trafię w samochód. I jednak chyba trafiłem w samochód. Ehehem. Z dwojga złego nie jest tak źle. The fuck? <laughs> Widzicie, ile ja mam życia? <laughs> What the fuck? Dobra. E... <laughs> Może jednak będę jechał pomału i ostrożnie. <laughs> Czemu pasów nie zapiąłeś, matole? What the hell, jaki lot. O, Jesus Christ, dobra, jedziemy pomalutku, <laughs> życie mi się odnawia. What the fuck, jaki lot koszący po prostu.
I've seen some bad drivers, but you...
Masakra. Tego się wcale nie spodziewałem. Po prostu kupa szczęścia. Dokładnie, Shino, kupa szczęścia, farty jak, jak nic. Cholera. Było blisko, jakbym kurna umarł przy tym, to chyba bym zwątpił. Tu mamy jechać, tak? Aha, to Solomon, czyli do ten producent filmowy. Okej. Dzień dobry. Pan widzi, jakim ja autem jeżdżę, ja poszukuję pracy jeszcze. To jest dopiero głupie.
Hello.
Come in, come in.
Thanks.
You must be Michael.
Yeah.
You know, I used to have three secretaries. Now I have to make my own coffee and give myself a happy ending. See, the ships are coming in.
Okej.
But the walls will hold us.
Nelson in Naples.
Pluto? I said Mars, you cocksucker! <laughs>
Shoulder of Orion. Two.
Devin Weston said you were a fan.
Huge fan.
Tell me, Michael, Devin Weston, did he... Does he want you to bump me off?
No, not at all. He said you were retiring but might need some help on a movie.
Only assholes retire, Michael. Him and my son, they want to put me out to pasture so they can turn this place into condos or a theme park or something.
But this place is a dream factory.
Well, maybe they have different dreams. Some days, I don't blame them. You know, they always say, never work with children or animals. Well, I want to add to that list. Never work with directors or actors. This picture is gonna kill me.
All right. So what's it about?
It's perfect. Set in Liberty City. Meltdown. It's all being shot on green screen right out back there. We take a look at the financial crisis, and then we boil it all down into a really simplistic battle between two yuppies, with lots of training montages.
So what's the problem?
Milton McElroy. I cast him in the second lead because he's cheap. Zero talent, incidentally. Well, he's got this new agent, Rocco Pelosi. He's been hassling us about renegotiating the deal. So now he's holding up shooting until he gets paid.
That sounds problematic.
It would be if the director wanted to shoot. Anton Baudelaire. Ever heard of him? That doesn't surprise me. Now he's having a mental breakdown, pissing all over himself who knows where.
All right. Looks like you got yourself that new assistant. But no happy endings.
<laughs> I love you already.
Okej. To się zaczyna robić bardzo dziwne. Bardzo się cieszę, że moje auto dalej tu stoi. E, I Tarnowiak, bardzo się cieszę, że w końcu ogoliłeś łoniaki, bo już trochę za długie były z tego, co mówiłeś ostatnio, więc e, mam nadzieję, że ci na zdrowie wyszło. A my jedziemy zająć się e, tym agentem, czy kim tamkolwiek. Tymi pajacami. Trzeba ich pewnie troszeczkę postraszyć e, i zmiękną. Zmiękną. Mi by się taki agent przydał, który by mi negocjował wszystkie umowy, kurne, i załatwiał dobre kontrakty z firmami. To by było zajebiste. Holy shit! Widzieliście, hamowałem, co by znowu nie lecieć.
Hey, Solomon, I'm just doing that thing.
Czego chcesz?
Good, good. Now, I realized in my excitement, I forgot some details.
Yeah, it seemed obvious. You want this Pelosi guy clipped.
No, God, no. Is that an option? No, no, no. Bad idea, bad idea. No clipping anyone. Just teach him some manners. He's also in my director's ear as well, if you'd believe it.
A, mówiłem.
So teach this punk a lesson and bring the talent back to set. Ideally, in a more collaborative mood.
I'll see what I can do. They all gonna be at the club?
I'm told it isn't a club so much as a rat pit. Anton and Milton are supposed to be there, and Pelosi's on the way to pick them up. He's taking them to his lawyer to sign the contracts. So if he hears there's someone from the studio coming, he'll get him out fast.
All right. I'll go in quiet. I'll see you on the set, boss.
Okej, z Michaela zrobił się taki przydupas. O dziwo. Ale okej, niech mu będzie. Spełnia się, niech spełnia swoje marzenia, nie można mieć mu tego za złe. Już nie jeden spełnia marzenia, źle się to skończyło dla osób, które to komentowały. No, zrobiły z siebie tylko idiotów. Pamiętajcie, spełniacie marzenia. Tak. Do niczego nie nawiązuję, wy wiecie dobrze, o co chodzi. Dobra, ciśniemy w takim wypadku do tego małysza, czy jak go tam zwał. I przekonamy go w jakiś dobrowolny sposób o tym, żeby jednak troszeczkę zmienił zdanie.
Gentlemen, how you like this space? It's gonna be an E D M paradise. There's gonna be sparklers stuck in bottles, implants, tramp stamps, all the real shit. That's Pelosi Entertainment. Now give me a minute here, just a minute. I gotta go grab something inside. Gianni, we nearly got the club. We're finally a go. Now you take care of these guys. No cold feet, okay? Let's go.
Eee, dostać się na lądowisko, okej, spoko. Czy ja tu mogę jakoś normalnie wejść? A dobra, widzę drabinę. W takim wypadku będziemy tam włazić e, naokoło, tak? No przecież żaden problem, żaden problem. Chodź szybciutko, wchodź szybciutko, Michaelku, wchodź, chodź, chodź.
Jak się tych ludzi załatwiało? X-em, prawda? O Boże.
What you doing here? You got to go. You shouldn't be here. I'm calling the
What the fuck? Nie dzwoń! Nie dzwoń!
Mister Pelosi.
Szlak. Rocco się zorientował. No nie dziwne jak... Ach. Powtórzmy. Kurde. Szlak. Dostań się na ludzko, żeby Rocco się nie zorientował. Okej, dobra, postaram się, postaram się. Czyli co, ja mam obejść tego kolesia, czy jak?
It's hard to tell with these mob guys.
Jeżeli on wstanie, to dalej jestem udupiony.
I don't know if he actually wants to turn it into a club or, you know, burn it down and claim the insurance money.
Wspinaj się szybciutko, wspinaj. Nie, spadł! No co za matą? Zawróciłem go specjalnie.
Long as you give me a big we can keep at it. If he tries to pay me or asks for credit, then you get out.
What the fuck, Michael, co z tobą? Za kretyn.
He tried to pay me with X pills at the start of this.
No właśnie do góry.
What am I gonna do with a pound of X?
Dobrze ci ludzie naokoło mnie nie zauważyli.
This Rocco guy, I thought mobsters were meant to be scary. This guy belongs on reality T V. Yeah, well, whatever. How much longer is this break?
Okej, tędy mamy obejść, tak?
They'll need more than one aircon to keep this place cool.
Okej, ten koleś w ogóle sobie poszedł gdzieś. Lepiej dla mnie. Eee,
Just work and I can go.
czy ja tu...
Ah, oh, shit.
Czy ja tu po prostu tak o mogę przejść i nikt mnie nie zauważy? No, póki co chyba tak. Dobra, idziemy do góry. Nie chciałem tu na szczęście nikogo zabijać.
Come on.
Że całkiem, że...
Whoa, you need to go. What you doing here? You're gonna have to meet my boss, pal.
Eee, czy ja mam tu broń z tłumikiem jakąś? Serio, nie mam żadnej broni z tłumikiem? Kiepsko. Mam tylko snajperkę z tłumikiem.
It's all going to crap, Pelosi.
Ja jebie, no kurna. Szczerze, ja wiem jak to zrobię. Po prostu wejdę i będę ich zabijał. I to będzie spokój. Tak. Tylko czemu ja nie mam żadnej broni z tłumikiem? To mnie dziwi. Powinienem mieć jakąś broń z tłumikiem. Jeden. Okej, czy ten u góry też mnie słyszy? Ja jebie. Ale będzie cięć? Ech.
Wkurza mnie to już, wkurza mnie ta misja. Nie lubię skradanek, nienawidzę skradanek, skradanki są gówniane. Ech. Dobra, wchodzimy normalnie. Tego kolesia tam jakoś pacnę. Nie wiem, dlaczego Michael mi przedtem skakał, ale okej, nieważne.
It's hard to tell with these mob guys, you know. I don't know if he actually
Dobrze, pada, łatwiej dla mnie.
burning insurance.
Mogę ich ogłuszyć, prawda?
You've seen the movies.
Oh, you can't be here. Site's closed.
Świetnie! Ten brak tłumiku zaczyna mi już trochę przeszkadzać. Damy sobie wyjście, tak. Fuck this shit po prostu.
Who's this jackass? Hey, you!
LOL?
Oh, turns out these guys are in love with their contract. So they'll be going back to the set with me.
Okej.
Can you believe this fucking clown? No! This guy's all mine!
<laughs>
Okej. I tyle go widzieli.
Violence always makes me want to use.
I co, już? Leżysz?
All right, Spray Tan.
Uh-huh.
We're gonna make a new deal. You leave my people alone, and I don't toss you off this roof.
All right, yeah. Okay? Sure, man, sure.
All right. Let's get back to the lot.
Okej, czyli jeszcze będę musiał fruwać, ale ja nie wiem, co się stało, ponieważ ja pominąłem tą misję. Eee, a, i tak działa.
Just hold, hold on.
Look, you can bully him, but you can't bully talent, buddy. We are not shooting until I get a new deal. Can't bully talent? Just watch me. You're gonna be a good boy when I'm done.
Okej, gdzie jest studio? Proszę mi tu.
I don't know who you think you are. Just jumped up studio security? I ain't security. I'm Solomon's assistant.
Okej, czy pewnie mam latać pod jakimiś kurna ee, tymi, tak? E, mostami.
This town can be a sensory overload. It's clearly gotten to you.
Pominąłem tylko fragment. Nawet nie wiedziałem, że można pominąć takie gówno. Dobra, zobaczmy, gdzie jest to zakichane biuro, do którego on się... Świetnie. Nie mam żadnego pojęcia gdzie. Nie mam... Ta, ta, tak. Ani co z nimi zrobić.
I don't know how this is meant to change my opinion on the picture. It doesn't inspire me. Ah! Do you need to fly under the bridges?
Okej, czyli jednak dobrze zrobiłem.
Whoa! How did you know there was enough clearance? Can I just say I was just in this for the promise of strong drugs? I don't want a new deal. So much has to be off the show entirely.
Well, I've got a feeling you might want to reconsider as well.
Okej, jak przelecę ponownie pod tym samym mostem, coś się wydarzy?
I don't do stunts.
Okej. Czy coś innego jeszcze? Mo- może inny most muszę znaleźć? Tam jest taki duży, tam polecimy. Zdecydowanie tam polecimy. E, tu jest takie duże, żelazne coś, które...
And let's talk, artist to artist.
Okej.
Look! Enough! <laughs> Enough! All right, I'll do the shitty movie <laughs> for the shitty money.
Hehehe.
I'll do anything you want. I'll blow you. And just stop!
Black Joker, siemanko.
Finally, you come to your senses. I'll take you to the studio.
Okej, czyli w dobrym kierunku jednak leciałem. Bardzo, bardzo z, z tego powodu się cieszę, że to studio jest gdzieś w tym kierunku, a nie gdzieś dalej.
Hey, Milton.
What?
I think you owe an apology to Mister Richards.
What I'm being paid? No, he should apologize to me. A brutal honesty, bud. You're not that good. It feels phoned in. You're lucky you're working at all. <laughs> You're kidding me, right? I am an artist, dude. I'm...
You're apologizing. When you see Solomon, you say, sorry for the misunderstanding, sir, and you will always, always appreciate the opportunity he's given you.
Look, I just wanted a better deal.
Everyone wants a better deal. Everyone serving coffee, selling cars, typing in spreadsheets wants a better deal. Now, where am I putting this thing down?
When Devin Weston came to do a studio visit, he used the empty water tank.
All right, then we'll do the same.
Put it there. The water tank turned parking lot.
Setting it down.
E, tak. Mister ląduje. <laughs> Hehehe, tak. Okej, w takim wypadku lecimy. Mogę lecieć bez tego ciulasa?
I know Solomon is anxious to see you.
Look, I'm feeling a little keyed up. How about I call my guy, go on a little jolly, and call Solomon from wherever I wake up in, in a week?
How about you see him right now, and we go flying again if you even look like you'll fail a piss test at any point on this shoot.
He! Michael jednak nie jest taki kurna e, miętki, jak się wydaje. O, jest.
What a wonderful surprise! Anton, my boy, you're an artist, I know that. And this story is the best kind of art, a simplistic, cliche-ridden pile of dross that you will turn into magic. Get a grip. I love you.
Co to jest Morgan Freeman?
So, Solomon, Milton here has a little something he wants to say to you. Say it.
Ah, uh,
I, I just, just want to say that I'm sorry for any misunderstanding, sir. And I, I appreciate all the opportunities that, that, that you've given me.
Of course, of course. Michael, what can I say? You're a natural. I love you.
On się poszczał?
You're too kind. No, no, I mean it. I don't mean to presume, but would it be okay if I gave you a shout? This shoot seems cursed for some reason or another. I need an associate producer.
I'd love that.
We'll talk soon. I gotta go.
Uuu, z asystenta na współproducenta. Taka robota to mi się podoba. Dobra, teraz pytanie, ile ja tak naprawdę zarobiłem z poprzedniego skoku, ile coś zarobiłem. Bo nawet nie zwróciłem uwagi na to. Ukończono misję, pięknie, ładnie. O, wszystko załatwione. Czas misji, cichy zabójca. Widzieliście to? Bez kija nie podchodź. Siada, że mucha nie siada. What the fuck? Dobra, sprawdźmy sobie, jak ta moja garza. pięćset siedemdziesiąt dwa tysiące, czyli bez zmian. Hajs się nie zgadza. Pytanie, czy jest to jakieś auto godne podpieprzenia? Nie wiem, dlaczego ludzie parkują e, tutaj, ale, ale okej. Aha, tu jest parking zrobiony z basenu. Okej. W sumie dobry pomysł. Dziwny basen, ale niech będzie. Dobra, bierzemy pierwsze lepsze auto z brzegu, czerwone, więc mogę... Uuu, otwarło się samo. Pięknie, ładnie. Widzieliście to? Widzieliście? Cudeńko. Dobra, w takim wypadku ja kończę sobie odcinek. E, żegnam się z YouTube'em. Pamiętajcie, żeby skomentować film. Nie musicie go oceniać, ale komentarz jak najbardziej mile widziany. E, I widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!